Witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wewek, a to jest Prison Architect, piętnasty odcinek z naszej wesołej serii w sześćdziesiątym dziewiątym dniu symulacji naszego więzienia. Haha, bo wiecie, y, żarty na poziomie gimnazjum mi się włączyły. Y, Bez zbędnego przedłużenia kontynuujemy naszą symulację. Moi drodzy, y, nagrywam ten materiał w czwartek, dwudziestego czwartego marca. Y, Jest godzina jakaś taka wczesnoporanna, koło dziesiątej rano, y, realnie. I mamy za oknem letnią pogodę. Mamy również lato w naszym więzieniu. Także mamy tutaj taką fajną metaforę, bo nasze więzienie też przeżywa swoją wiosnę, swoje lato. Jest pięknie. Oprócz tego, że mamy ujemny przychód, co mam nadzieję nam tutaj dzięki dniom bez incydentów za chwilę wzrośnie. Yy... O, już mamy jesień, to już się lato skończyło, <laughs> ale to szczegół. Yy, natomiast, yy, no, jest naprawdę przyjemnie, tak moim zdaniem, dlatego że wszystko to, co powinno się dziać w więzieniu, się dzieje, to znaczy nikt się póki co nie morduje, póki co. Cała kontrabanda jest wykrywana na bieżąco. Yy, za chwilę nam więźniowie zdadzą kurs przygotowawczy, co jest w ogóle super sprawą, bo dostaniemy za to czterdzieści tysięcy. No i generalnie plan na materiał jest bardzo prosty. Yy, rozwijać póki co jeszcze to, co mamy tutaj. Spróbować może, nie wiem, może zwiększyć warsztat, zakład produkcyjny więzienny, yy, co brzmi całkiem sensownie, yy, żeby jeszcze zmaksymalizować odrobinę nasze przychody. No i oprócz tego powoli zacząć się pakować w kolejne dwa bloki więzienne, tak żeby to zachodnie skrzydło więzienia domknąć i w następnych materiałach, oczywiście jeszcze nie w tym i nie w następnym i pewnie nie w kilku następnych odcinkach, ale jak już domkniemy to, to za pomocą Advanced Roadsa zrobimy sobie tutaj, proszę się nie bić, dziękuję. Zrobimy sobie tutaj wschodnie skrzydło naszego więzienia. No i będziemy budować dalej, będziemy tworzyć nowe budynki, nowe projekty i to mi się podoba. Poza tym tutaj, mniej więcej na tym obszarze powstanie plantacja drzew. No i się mordują, ale mam nadzieję, że nie mordują z tymi strażników. Hmm, to będzie w finansach. Tak, to się policzyło jako dni bez incydentów, czyli nic krytycznego się nie stało. Kto i dlaczego jest martwy? Zabity za bycie kapusiem. Aha, okej. Czyli widzę, że mamy morderczy warsztat. Okej. W takim razie, póki co, jak to jest z tymi naszymi dwoma luksusowymi łóżkami? Czy nasz kurs stolarstwa jest... Nikt nie zdał. Bo to trzeba zbudować nowy warsztat w takim razie. I teraz tak, ponieważ tutaj w tym warsztacie może pracować maksymalnie trzynastu więźniów, a mamy chyba dziewięć, cztery, nie, osiem, czyli szesnaście, czyli dwadzieścia stanowisk pracy, to część z tych pił i część z tych pras przeniesiemy sobie do nowego warsztatu, dzięki czemu nie wydamy na to fortuny.
A również zwiększymy dzięki temu efektywność. Ilu maksymalnie więźniów można tutaj przydzielić? dziesięciu. Czyli tak, jeżeli tu może pracować maksymalnie trzynastu więźniów, to zabierzmy stąd dwie piły i dwie prasy. Czy nawet mogę zabrać po trzy. Zostanie mi sześć, mogę zabrać po trzy. Tylko że wtedy będzie niesymetrycznie, to zabierzemy dwie. Postawimy warsz-, w warsztacie w ten sposób dwie piły, yy, dwie prasy. Dostawimy kolejne. trzy, cztery, pięć i trzy, cztery, pięć. I stoły rzemieślnicze. W jakiś taki sprytny sposób. I postawimy sobie jeszcze stół na środku. No i super. I teraz jeszcze tylko wystarczy, że wstawię sobie tutaj monitoring i podciągnę prąd i wszystko będzie super chodzić. A prąd podciągnę sobie chyba stąd, bo tak będzie najbardziej efektywnie. Dlaczego tu nie ma prądu? Bo się odłączył, to trzeba podłączyć. I trzeba podłączyć też tutaj jak najbardziej. Dobrze, to, to mamy załatwione. Tu mamy przydzielone. Można dodatkowo uruchomić więcej programów resocjalizacyjnych. Widzę, że wydaje mi się wszystkie możliwe pieniądze. Przydzielmy na razie tutaj dwóch strażników, żeby nie instalować dodatkowo monitoringu. Yy, kończą nam się środki pieniężne. No właśnie, zastanawiam się, co się tutaj dzieje i dlaczego. Ktoś się morduje. Mamy mało z eksportu. Także trzeba będzie... Widzę, że mamy jakieś takie, nie wiem, dziwne... Jakieś takie dziwne coś się dzieje, że nam więźniów mordują więźniowie, kapusi wykrywają i ich mordują, a to jest niedobre, żeby mordować ludzi. Takie... Taka mowa motywacyjna. Yy, tutaj mamy dwa razy zwolnienia warunkowe, trzydzieści sześć procent recydywy to tego nie zwolnią, dwa procent recydywy to tego zwolnią, czyli wejdą kolejne trzy tysiące w takim razie. Ten jest zwolniony, a ten to był chyba Paxton, nie? Tak, trzydzieści jeden procent spadło mu ryzyko recydywy, ale stan wściekły, bo nie został zwolniony. Także temu panu już dziękujemy, zaraz dostaniemy za niego pieniądze. Kończą nam się środki pieniężne, tym się jakoś bardzo nie będę przejmował. Co jeszcze mamy? Dotacje. To się robi. Program nauki stolarstwa, jak najbardziej tutaj sobie uruchomimy więcej stolarstwa.
Będziemy zwiększać efektywność pracy. Teraz są na dziedzińcu nasi więźniowie, ale za moment pójdą do roboty. Ja chcę zobaczyć tutaj tych, którzy pójdą pracować do nowego warsztatu. Okej, no i pracują. I pracują, widzę, dość efektywnie i to jest okej, tylko jeszcze dobrze by było, gdyby, gdyby produkowali mi te nieszczęsne łóżka luksusowe, bo za to są pieniądze. Mamy bardzo dużo wolnych strażników. Bardzo dużo. W związku z tym możemy trochę zwolnić. Ilu mamy więźniów? stu dwudziestu ośmiu. No to sześćdziesięciu czterech strażników nam wystarczy. Dzięki temu troszeczkę zmaksymalizowaliśmy. Dalej jest dwudziestu wolnych strażników. No i bardzo dobrze, to jest taka wystarczająca ilość. Ci, którzy są na przerwie, to są sobie na przerwie. Potem wrócą na patrol. Właśnie, patrol w nowym bloku. Tu jest wszystko super podzielone. Yy, tylko jakoś tak mało tych psów jakby było. Ile ja mam opiekunów psów? No, wystarczająco, tylko pieski muszą sobie odpocząć. No to niech sobie odpoczną w takim razie. I nie wiem czemu, ale brakuje strażnika do obsługi tego monitora, a ten obsługuje monitor, do którego nic nie jest podłączone. O, dobrze. Czy ja muszę tutaj ich przydzielić jakoś na rozmieszczenie? Nie, oni sobie z tym sami poradzą. No to dobrze, jak sobie poradzą, to niech sobie radzą. E, tutaj można wstawić strażnika, tak na wszelki wypadek. Czemu on jest tu? Nie rozumiem do końca, ale może nie jest mi dane tego wiedzieć. Dobrze, mamy przychód zielony i to mnie bardzo cieszy. Dni bez incydentów rosną i za chwilę jeszcze trzeba będzie przyinwestować w raj podatkowy, no ale ja nie wiem, skąd ja wezmę pięćdziesiąt tysięcy. Rozbudowa terenu to brzmi jak coś, co chcę odblokować. Dlatego, że będziemy chcieli kupić tutaj te działki z prawej strony i następnie rozbudować blok więzienny i przy okazji przebudować ogrodzenie, a to też będzie się wiązało ze sporymi kosztami, bo to jest też kilkadziesiąt tysięcy za budowę takiego ogrodzenia, ale no trzeba przyznać, że takie ogrodzenie jest efektywne, bo nam zbiegło tylko pięciu więźniów do tej pory. Jest dziewięćdziesiąt procent, jeśli chodzi o kurs przygotowawczy, to też jest taka fajna sprawa. Mm, kurs stolarstwa, okej. Ja chcę zobaczyć, który to Davis? Davis. Ja chcę zobaczyć tego Davisa.
Aha, tylko sobie zobaczyć tego Davisa, czy on ma w ogóle szansę. Jest całkiem spora szansa powodzenia jak na Prison Architect. Tutaj w tych programach socjalnych to jest zawsze problem. Czy my zainstalowaliśmy kaloryfery w tym bloku? Nie zainstalowaliśmy, ale na razie nie mamy za bardzo za co. Okej, panowie są na dziedzińcu. Panowie idą do pracy. Kurs stolarstwa tutaj trwa. Okej, no to niestety... Tak, jeżeli tak to będzie wyglądać, no to nie wróżę im zbyt wielkiej kariery. Najważniejsze jest to, że więzienie z powrotem zarabia i to jest ważne, bardzo ważne. Programy dla personelu. Szkolenie z obsługi paralizatora. No okej, a my nie mamy odblokowanych paralizatorów? Nie mamy, to w sumie przydatna sprawa by była, gdybyśmy to mieli. Więc to jest jak najbardziej kolejna kwestia do odblokowania. Mamy dziesięć minut materiału póki co, także na spokojniutko. Powolutku leci sobie tutaj ten czas i to mnie bardzo cieszy, bo w ostatnim materiale łapałem się na tym, że nie tak pstryk i od razu dwadzieścia parę minut i też chcę się pilnować, też chcę, żeby te materiały nie trwały niebotycznie długo, no bo no bo niestety wiem, że z utrzymaniem uwagi odbiorców no to to jest bardzo ciężka sprawa. Ktoś umarł i dlaczego? Przedawkował, no to jakby farmakologiczne leczenie uzależnienia od narkotyków mamy uruchomione, więc no jeżeli by chciał, to mógłby skorzystać. Nie mamy strażników do obsługi monitorów. Dlaczego? Zadania. Obsługiwać monitor w kolejce. Przecież mamy trzydziestu wolnych strażników. Aha, bo oni potrzebują przerwy. Teoretycznie. No to zwiększmy procent strażników, którzy mogą być jedno, w jednej chwili w tym. W jednej chwili na przerwie. Tylko znowu zapomniałem, gdzie to się robiło. Polityka, polityka. To nie było w personelu po prostu? siedemdziesięciu trzech pracowników ma poważne skargi. Co się dzieje? Żywność. Dlaczego oni mają problem z żywnością? Aha, mają problem z żywnością, bo mają problem z przerwami. To tutaj strażnik ma laga mózgu, czy tam strażniczka.
Dobrze, no to zwiększmy możliwość, który personelowi bycia na przerwie. Okej, no już coraz mniej potrzebuje przerwy. Nie wiem, no tu nie powinno być naprawdę problemu. Jakby może zatrudnię dodatkowych kucharzy, ale to nie powinno absolutnie nic zmienić. Dystrybucja prania na bloki więzienne jest ok. Jakość pomieszczeń. No tu jest wszystko super. Stołówka ta, no ale to... Jakby to jest stołówka dla personelu, więc... Tutaj stołówki widzę są bardzo wysoko oceniane, a tutaj cele są ocen- oceniane po prostu przeciętnie, no. No okej, jak wygląda temperatura? Tu jest ciepło w tej części więzienia, pomimo tego, że nie ma zainstalowanych kaloryferów w celach. Może to jest trochę przerost formy nad treścią, tylko na stołówce jest zimno. No okej. Przyjmuję to do wiadomości w takim razie. A dlaczego nikt się nie zajął tym więźniem jeszcze? Dobra, popatrzmy sobie dalej na te, na te potrzeby. Pieniądze się powoli zarabiają. Tutaj zaraz będzie poranek, więc zaraz te wszystkie, te wszystkie poważne potrzeby powinny się zrealizować. Najbardziej niepokojące jest to, że nie wszyscy więźniowie odczuwają potrzebę higieny. Okej, widzę, że tutaj się pięknie realizuje. Ale moglibyśmy im dać w sumie jeszcze godzinę tu. Niech sobie robią co chcą. Jak będą chcieli, to będą spać. Jak nie będą chcieli, to nie będą spać. Okej, więźniowie przyjechali nowi. Czemu on jest... Co jest z nim nie tak? I dlaczego mam teoretycznie trzydziestu sześciu wolnych strażników, a nikt nie przychodzi się zająć tymi gośćmi tu? Znaczy, no teoretycznie jest siedemnastu dostępnych, ale...
O, eksport, pięknie. Pieniądze z eksportu nam wpadają. Tylko że ten nasz przyrost gotówkowy, on nie jest duży. I to jest trochę takie z lekka niepokojące, no bo jednak pieniądze musimy zarabiać i zastanawiam się, czy nie sprowokować tutaj budowy jeszcze jednego warsztatu. A jak w ogóle idzie kurs przygotowawczy jeszcze, mnie to interesuje. Lowton? Lowton? Nie wiem. On jest tu, w tej części, okej. Okej, on ma bardzo dużą szansę powodzenia kursu przygotowawczego. I nieprawdopodobnie mnie to cieszy, dlatego że to prawdopodobnie może zakończyć się tym, że będę miał potencjalnego kandydata do kursu z zakresu edukacji ogólnej. Ale z drugiej strony, mając tylko stu więźniów w więzieniu, to trochę ciężko, no bo wiadomo, że kurs z zakresu edukacji ogólnej to jest tak naprawdę kurs na poziomie szkoły średniej, taki odpowiednik. Yy, dlaczego tego więźnia nikt jeszcze nie posprzątał? Co poszło z nim nie tak? Nie wiem. I wiem, że jest zima. Nie, jest jesień. Jesień średniowiecza chyba. Niepokoi mnie trochę to, że to wszystko idzie powoli. W sensie więzienie działa i pracuje dobrze, ale te przychody pieniężne jakby balansują się z wydatkami. To jest przychód rzędu dwa tysiące dolarów dziennie, co nie jest dużym przychodem, dlatego nie wiem, czy nie zmniejszymy sobie na przykład posiłków. To jest różnica rzędu tysiąca dziennie. Nie, to jest rzędu dwóch tysięcy dziennie. Więc jeżeli będą jedli trzy posiłki dziennie, to i tak nic się im nie stanie. Na pewno głodni chodzić nie będą. Zwiększy się dzięki temu efektywność kuchni, bo będzie mniejsza ilość posiłków robiona w ciągu dnia i zwiększą się przychody.
Patrzę teraz tu. Program resocjalizacyjny, no to tak szansa powodzenia jeden procent, no to nie ok. Nikt jeszcze nie zdał kursu stolarstwa. To jest ciekawa sprawa, naprawdę. W sumie mogę uruchomić więcej tych, tych przesłuchań w sprawie zwolnienia warunkowego. Okej, tyle maksymalnie. Im więcej będę ich uruchamiał, jakby jest długa kolejka do tego, więc im więcej będę uruchamiał tych yy, przesłuchań, tym większe jest prawdopodobieństwo, że ktoś zostanie zwolniony z więzienia. Tak jak ten pan, siedem procent, no to zostanie zwolniony faktycznie. A ten pan Torem osiemnaście procent to chyba też, bo nie wiem, czy nie mam dwudziestu procent ustawionej polityki. Czy nawet to jest trzydzieści procent, to tym lepiej. Także będziemy zwalniać większą ilość więźniów, a wiadomo, że za to są pieniądze. Ja nie wiem, jak liczona jest dostępność tych strażników i nie wiem, czy nie popełniłem błędu zwalniając ich faktycznie. Personel ma problem z żywnością i ma problem z ciepłem. Problem z ciepłem wynika z tego, że, że no, ta część więzienia jest nieocieplona. Ale to, wiadomo, jest pieśń przyszłości. Mamy dni bez incydentów, które nam wzrosły. Podatek dochodowy. Czy wydanie pięćdziesięciu tysięcy na to, żeby zmniejszyć podatek o tysiąc dolarów dziennie w tak krótkiej perspektywie ma sens? Tego nie wiem. Jest to dla mnie zagadka. Co tu jeszcze się dzieje? O, tunel. Piesek wywęszył tunel. No to sprawdźmy, co tu się dzieje w takim razie. Aha, no to trzeba zrobić wyszukiwanie tuneli w celach. No jest faktycznie. Ktoś zaczął kopać.
Poza tym można by zrobić przeszukanie generalne. I teraz jeszcze ile kosztuje wybudowanie nowego budynku? trzydzieści jeden tysięcy. No to lada moment będziemy mogli zacząć budowę kolejnego bloku. Ale myślę, że budowę kolejnego bloku więziennego będziemy mogli zrobić już w materiale następnym. No tak, mamy chyba dwadzieścia jeden minut, o ile dobrze pamiętam, dwadzieścia dwa i pół. O, to nawet lepiej, to tak. Ostatnio materiały trwają około dwudziestu pięciu minut. Także to jest całkiem dobry moment na to, żeby zakończyć ten odcinek. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów z Prison Architect, to sobie zasubskrybujcie kanał. Jeżeli ten materiał Wam się spodobał, to zostawcie sobie łapeczkę w górkę. Możecie też zerknąć na social media i na harmonogram publikacji dostępny zawsze pod adresem kalendarz kropka wewek kropka p l. Jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam serdecznie i zapraszam na Prison Architecta w poniedziałek, a w niedzielę zapraszam o godzinie piętnastej na Freeways, bo przełożony z zeszłego tygodnia materiał, także tu mamy drobną obsówkę, ale to wszystko już zostało skorygowane w kalendarzu, także wszystkie informacje na sto procent znajdziecie tam. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, cześć.